Czy wiedzieliście, że cisza potrafi mówić tak głośno? Odkryjmy ukryte opowieści o bólu. W cichych zakamarkach naszych serc cierpienie się skrywa. Tkwi w niewypowiedzianych słowach, w łzach, których nie uroniliśmy. Gdy słowa zawodzą, cisza staje się naszym jedynym schronieniem. Wyobraź sobie matkę, której dziecko nigdy nie wróciło do domu. Cisza przy stole nie do zniesienia. Albo przyjaciela, który utracił swój śmiech w mroku umysłu. Ich milczenie to wołanie o pomoc, które często nam umyka. Cisza i cierpienie splatają się ze sobą, tworząc symfonię niewidzialnych zmagań. Ale pamiętaj, nawet w najgłębszej ciszy tli się iskierka nadziei. Wyciągnij rękę, przełam milczenie.